Jabłecznik. Każdy ma swój przepis i swój sposób wykonania jabłecznika. Mój składa się z prostych produktów i łatwy w wykonaniu. Zaczynam od jednego jajka, pół szklanki cukru i razem, żeby to dobrze zmieszać, to stosuję najzwyklejszych narzędzi do łatwego i szybkiego zmieszania. Do tego dodaję jedną trzecią masła i właśnie ją dodaję do jajka i już cukru, bo wtedy jest właściwe tarcie i szybciej się to miesza. Im masło lub margaryna jest miększa, to szybciej łączy się z cukrem i z jajkiem. Następnym składnikiem, jaki jest stosowany, to jest dwie i pół szklanki mąki. Dwie i pół. Tam nie do końca były takie pełne, więc zróbmy o w ten sposób. Do tego możemy już dodać proszek do pieczenia. Na taką ilość mąki dwie i pół łyżeczki, dwie łyżeczki, dwie łyżeczki proszku do pieczenia. I jabłka lubią cukier, cukier waniliowy. Także można spokojnie dodać do ciasta, będzie bardziej aromatycznie.
I żeby ciasto dobrze wyrosło, to dajemy szczyptę soli. I oczywiście te wszystkie składniki można już teraz połączyć. Ale w związku z tym, że te ciasto ma być klejące, ugniecione, to powinno się jeszcze do tego dodać pół szklanki mleka lub śmietany. W związku z tym, że ja mam yy, niewiele tego mleka, więc połączę razem ze śmietaną.